Matka natura obdarzyła nas wspaniałymi i soczystymi owocami wprost ze słonecznej grządki, lecz w mgnieniu oka znikają z talerza zaatakowane przez tajemnicze formy życia.
Witam Was na kanale Wyprawy Żeglarskie. Tak, tutaj jesteśmy w marinie. Jak widzicie, nasze przygotowania łódki do tego sezonu trwają. Dzisiaj jeszcze szpachlowanie, dzisiaj jeszcze właśnie z kolegami tutaj podnieśliśmy na nowej podporze. Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Dzisiaj będzie kociołek, dzisiaj robimy kociołek. Super sprawa, zobaczymy, jak nam wyjdzie, czy dobry. Nie robiliśmy z żadnego przepisu, tylko przepis mamy z głowy, więc zobaczymy, jak dobranie składników da nam jaki smak. Oczywiście.
Już nie będę ciągle przewijał. Do kociołka przygotowaliśmy karkówkę, paprykę, kabaczka. Mięso kroimy w kostkę lub jak kto woli, może być i paseczki, obojętne.
I cebula. Ło! Po palcach by było.
Przyprawy jak kto woli, majeranek, sól, pieprz, zielony, czarny, kolorowy oraz taka ciekawa przyprawa, suszone pomidory. Dodatkowo oczywiście ziemniaczki, Marcheweczka i pietruszka. Wszystko tutaj w środku, czosneczek. I dodatkowo właśnie piękna, wspaniała i soczysta kapustka młoda.
Piękna, młoda kapustka, tak. Jeszcze ją tam dokroimy i dorzucimy, żeby puściła soki, żeby to się wszystko nie przypaliło. No, pięknie.
Oczywiście koperek również do tego.
Oczywiście soli. Jeszcze na wierzch. Dobra. No i dobra, idziemy teraz zanieść na ognisko. Tak, jak się wypali, to tutaj postawimy kociołek. Bo na razie tam jest za gorąco. A później już będziemy tylko mniejsze kawałki dokładać. Uuu. No proszę. No zapachu wam nie przekażemy. No to nakładamy. Smacznego. Zapraszam Was dalej do oglądania tego kanału. Subskrybujcie ten kanał. Wiecie, jak to jest dla nas ważne, ponieważ dzięki temu trafiamy do większej i szerszego grona odbiorców i naszych widzów, ale również będziecie mogli śledzić nas na bieżąco tego, co się będzie działo na wyprawach oraz tego, co będziemy organizować, a mamy w planie coś ciekawego do organizowania. Konkursy również. Także zapraszam, bądźcie z nami. Hej, cześć!